A.
Po przeczytaniu dopiero odwracasz.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
<laughs> Wymień trzy konkurencje, w których rozgrywa się sztafety.
Pływanie, bieganie, biatlon.
Gratulacje, niestety.
Poproszę kartę. Jeden punkt dla mnie.
Nie kibicuję ci.
Wymień trzy słowa, którymi określiłbyś swoją kondycję.
Niska do poprawienia. Niska, słaba, licha.
<laughs> Bardzo dobrze.
O, masz trudne. Wymień trzech zagranicznych sportowców, którzy zagrali w reklamach.
Cristiano Ronaldo, Leo Messi, Neymar.
Za piłkarzy tak dostajesz pół karty. Łatwe.
Wymień trzy miejsca, dokąd możesz iść pobiegać.
Las, Golęcin. No jak mogę tego nie wiedzieć?
O nie, to
<laughs> Widzicie?
To było
tak.
Bo to jest...
najłatwiejsze pytanie.
Wiecie dlaczego ta gra jest trudna? Bo jak jest proste pytanie, to masz taki natłok myśli, że nie wiesz, co powiedzieć.
Ja myślałem tak, Cytadela, Golęcin, to
Jezioro, las, pustynia.
i usta mi się zablokowało.
No. Dawaj.
Teraz ci za przeproszeniem dosram.
Dawaj.
Ja w ogóle mogę wymyślić pytanie i powiedzieć inne zupełnie.
Możesz.
Wymień trzy kraje, z których pochodzą najlepsi sprinterzy.
Co? Ej, to nie słyszałem!
No jak już powiedziałem wyraźnie, wymień trzy kraje, z których pochodzą najlepsi sprinterzy.
Jeszcze raz. No przecież brzydko się zachowałeś.
Oj tam. <laughs> Dobra, jeszcze raz. No to muszę zmienić kartę, żeby nie było.
No to odwróć ją. No ale to było proste pytanie, ale jesteś nieuczciwy, wiesz?
A to jest znowu ekstremalnie trudne. Wymień trzech ekspertów zapraszanych do studia telewizyjnego, to powiedzmy przed lekką.
Ania Kiełbasińska, Sofia Ennaoui i Joanna Jóźwik.
Brawo. Jednak.
Dawaj karciochę, ale chciałeś oszukać, widzisz?
Ale no nie, że chciałem, po prostu oszukałem i mi wyszło.
Wymień trzy sporty, w których zawodnicy dużo ważą.
Podnoszenie ciężarów sumo judo.
No.
Uznaję ci.
Dzięki. Mega słabe pytanie. Wymień trzy sławne żony polskich sportowców.
Anna Lewandowska, Żyła i kurde ta.
Była
A to trudne pytanie, to też bym nie wiedział.
A dzisiaj była w odcinku.
Rozenek. Dobra, Mati.
Trudne te pytania są. Trudny ten test.
Wymień trzech amerykańskich sportowców.
Biorę na siebie. Felix, Bale i Baker.
Jaki Bale?
Simone Biles, gimnastyczka, która zmagała się z depresją.
Okej, masz.
Ale się przestraszyłem. Uff. Ale to jest w sumie prawda, że masz tyle myśli i ja nie jestem w stanie ich wypowiedzieć.
Tak.
No zobaczymy trenerskie oko, jak zostanie tutaj. <clears throat> Wymień trzy zalety kolegi po lewej.
Przystojny, owłosiony, inteligentny.
Nieprawda.
Zdążyłem.
Tak, ale pytanie brzmiało: wymień trzy ćwiczenia, które możesz wykonać podczas rozgrzewki.
No i dostaję za poprzednie dwa punkty.
Tak, no, a rozgrzewka?
Machanie rękami, skip A, rozciąganie. Masz i mam dwa punkty i wygrałem, a ty masz jeszcze jedno pytanie.
Wygrałeś, ciach. W sumie nie wiem, kto wygrał, pogubiony jestem.
Wymień trzy dyscypliny sportowe, w których zawodnicy skaczą.
Skok w dal, skoki narciarskie i...
Skok wzwyż, skok w dal, skok o tyczce.
Ale dyscyplina, ale lekkoatletyka jest jedną dyscypliną.
O nie.
Nie, no dobra.
To tak, to byśmy poszli.
A i tak przegrałeś.
No biorę na siebie, bo...
Nawet jakbym nie uznał ci, nawet jakbym nie wymienił tego pytania, co kolega po lewej, to bym wygrał. Ale z tym wybrnąłem, bo jesteś owłosiony na klacie.
<laughs> No.
Jest! Wygrywam pierwszą edycję 5 sekund. Jeżeli wam się podobało, dajcie znać.
Z przykrością przyznaję rację.
Fajne, co?
Nie.